Już za chwilę poznacie bliżej wozidło amerykańskiego potentata branży, które w przeszłości dzierżyło również tytuł największego wozidła w ogóle. Co wyróżnia bohatera dzisiejszego materiału na tle konkurencji i czy zachodnia myśl techniczna broni się również i tym razem? Przed Wami model siedemset dziewięćdziesiąt siedem F stworzony przez firmę Caterpillar, czyli największe amerykańskie wozidło sztywno-ramowe. Zaczynajmy! Nie ma co ukrywać, że firma C A T jest prawdziwym potentatem branży maszyn budowlanych i kopalnianych. Na samym początku warto również wspomnieć, że w przeciwieństwie do wielu producentów na całym świecie, C A T produkuje własne silniki diesla oraz turbiny gazowe. Historia marki sięga tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, bo to właśnie wtedy dzięki fuzji przedsiębiorstw Holt Manufacturing i Best Tractor powstała firma Caterpillar. Jej nazwa pochodzi od napędu gąsienicowego, którym Benjamin Holt, jeden z założycieli, zastąpił koła swoich traktorów, by zwiększyć rozkład masy na grząskim podłożu. Od tamtej pory firma stała się uznanym producentem z ciągle rosnącym portfolio produktów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przedsiębiorstwo postanowiło rozpocząć pracę nad modelem wozidła sztywnoramowego o ładowności trzystu dwudziestu siedmiu ton. Ruch ten był oczywiście podyktowany potrzebami rynku, a jak wszyscy wiemy, olbrzymie maszyny niosą ze sobą proporcjonalnie wysoką wydajność, która w ostatecznym rozrachunku przelicza się na wymiernie niskie koszty operacyjne. Rozpoczynając żmudny proces tworzenia zarysu wozidła, inżynierowie z działu Mining and Construction Equipment po raz pierwszy w historii przedsiębiorstwa wykorzystali na szeroką skalę proces projektowania wspomagany komputerowo, czyli w skrócie C A D. Pierwsze dwa egzemplarze zostały przetransportowane na poligon doświadczalny producenta w Arizonie w celu szeroko zakrojonych testów wydajnościowych i wytrzymałościowych. Po kilku niezbędnych poprawkach już w drugim kwartale dziewięćdziesiątego dziewiątego roku dwa kolejne egzemplarze modelu siedemset dziewięćdziesiąt siedem zostały oddane do użytku kopalni Bingham Canyon Mine w stanie Utah. W momencie powstania model siedemset dziewięćdziesiąt siedem był przełomową konstrukcją i chociaż cena różniła się w zależności od indywidualnych specyfikacji klienta, to można ją było uśrednić do około pięciu milionów dolarów amerykańskich za sztukę. Przyjrzyjmy się nieco bliżej starszemu bratu bohatera dzisiejszego materiału, oczywiście zaczynając od wymiarów. Model siedemset dziewięćdziesiąt siedem charakteryzował się całkowitą wysokością około piętnastu metrów, długością czternastu i pół metra oraz szerokością nieznacznie przekraczającą dziewięć metrów. Za napęd wozidła odpowiadał dwudziestoczterocylindrowy czterosuwowy silnik wysokoprężny C A T trzydzieści pięć dwadzieścia cztery B o mocy trzech tysięcy dwustu jedenastu koni mechanicznych. Silnik ten jest jednostką tandemową składającą się z dwóch dwunastocylindrowych silników C A T trzydzieści pięć dwanaście B o łącznej pojemności skokowej stu sześciu litrów. Moc generowana przez jednostkę napędową pozwalała na osiągnięcie maksymalnej prędkości sześćdziesięciu czterech kilometrów na godzinę po załadunku urobku.
Dla takiej konfiguracji wozidło zostało wyposażone w zbiornik oleju napędowego o pojemności niecałych trzech i ośmiu dziesiątych tysiąca litrów. Oczywiście tak duża maszyna wymaga zastosowania odpowiedniego ogumienia. W tym wypadku model siedemset dziewięćdziesiąt siedem został wyposażony w sześć opon o rozmiarze pięćdziesiąt pięć na osiemdziesiąt R sześćdziesiąt trzy, opracowanych przy współpracy z firmą Michelin. Koszt pojedynczej opony w dwa tysiące dziewiątym roku wynosił czterdzieści dwa i pół tysiąca dolarów amerykańskich. Jak przystało na światowego lidera branży, wiosną dwa tysiące drugiego roku wprowadzony został pierwszy lifting siedemset dziewięćdziesiąt siedem, o ile można te zmiany w taki sposób określić. Przyjrzyjmy się zatem bliżej odświeżonej wersji wozidła. Kluczowymi zmianami, które zostały wprowadzone w wersji B, była zwiększona nośność do trzystu czterdziestu pięciu ton oraz podniesiona moc silnika C A T trzydzieści pięć dwadzieścia cztery B do trzech tysięcy trzystu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Pozwoliło to na rozpędzenie w pełni załadowanego wozidła do sześćdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. Wydaje się, że zespół koordynujący pracę nad rozwojem modelu bacznie przyglądał się informacjom nadsyłanym przez klientów, bo również zbiornik oleju napędowego został zwiększony blisko dwukrotnie. siedemset dziewięćdziesiąt siedem B gościł na linii produkcyjnej do dwa tysiące dziewiątego, a już we wrześniu rok wcześniej na targach Mine Expo Caterpillar zaprezentował wersję F, której produkcja trwa do dnia dzisiejszego. Przyjrzyjmy się zatem, co uległo zmianie względem starszych braci. Dla odmiany model siedemset dziewięćdziesiąt siedem F został wyposażony w dwudziestocylindrowy wysokoprężny silnik C A T C sto siedemdziesiąt pięć dwadzieścia o mocy trzech tysięcy siedmiuset dziewięćdziesięciu trzech koni mechanicznych. Wraz ze zmianą jednostki napędowej pojemność zbiornika na olej wzrosła do ponad siedmiu i pół tysiąca litrów. Nowy silnik sprzęgnięto z umiejscowioną na tylnej osi i sterowaną komputerowo siedmiobiegową przekładnią planetarną, wyposażoną w przemiennik momentu obrotowego z blokadą. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że w przeciwieństwie do wielu rozwiązań na rynku, model siedemset dziewięćdziesiąt siedem F jest napędzany jednostką wysokoprężną w dosłownym tego słowa znaczeniu i nie stanowi ona tylko źródła energii dla jednostki elektrycznej. Wraz z dalszymi modyfikacjami konstrukcji maksymalna ładowność wzrosła do trzystu sześćdziesięciu trzech ton przy zachowaniu maksymalnej prędkości do sześćdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. Natomiast w kwestii wymiarów nie pojawiły się znaczące zmiany. Całkowita masa w pełni załadowanego wozidła, opiewająca na blisko sześćset dwadzieścia cztery tony, spowodowała, że inżynierowie marki Caterpillar dużą część uwagi poświęcili również układowi hamulcowemu. Każde z czterech kół modelu siedemset dziewięćdziesiąt siedem F wyposażono w zestaw hamulców wielotarczowych chłodzonych cieczą, dzięki wymiennikowi ciepła woda-olej. Drugi z wymienionych wcześniej czynników jest medium, w którego kąpieli pracują tarcze hamulcowe. Dzięki takiej kombinacji oraz możliwości odseparowania układu hamulcowego od warunków otoczenia uzyskano bardzo wydajny, a jednocześnie niezawodny układ hamulcowy. Oczywiście, tak jak większość wozideł, również model siedemset dziewięćdziesiąt siedem F oprócz hamulców został dodatkowo wyposażony w retarder.
Marka Caterpillar słynie również z systemów ułatwiających pracę operatorom. Tak też i w tym przypadku bohatera dzisiejszego materiału wyposażono w system monitorowania W I M S trzy G, który umożliwia kontrolowanie stanu technicznego wozidła oraz masę aktualnie przewożonego urobku w czasie rzeczywistym. Poznaliście bliżej historię powstania oraz specyfikację modelu siedemset dziewięćdziesiąt siedem F, ale na pewno każdego z Was interesuje również proces tworzenia wozidła amerykańskiego giganta. Przejdźmy zatem do kwestii produkcji i montażu po zamówieniu przez klienta. Główne podzespoły modelu siedemset dziewięćdziesiąt siedem F są produkowane i montowane w siedmiu zakładach firmy Caterpillar lub u podwykonawców w całej Ameryce Północnej. Tak też jednostki napędowe produkuje oddział firmy Lafayette w stanie Indiana, a przekładnie i przemienniki momentu obrotowego East Peoria w stanie Illinois. Po zakończeniu etapu produkcji oba oddziały wysyłają podzespoły do oddziału montażowego w Decatur. Również zespoły osi są produkowane przez oddział w Winston-Salem w Karolinie Północnej i wysyłane bezpośrednio do klienta. To samo dotyczy opon produkowanych przez Michelin North America. Kabinę kierowcy produkuje podwykonawca, firma Bergstrom Climate Control System z Joliet w stanie Illinois. Każdą kabinę montuje jedna osoba, a jej ukończenie zajmuje około czterdziestu godzin, po czym również wysyła się ją bezpośrednio do klienta. Przejdźmy do nadwozia składającego się w gruncie rzeczy z pięciu podstawowych elementów, czyli podłogi, dwóch boków, przedniej ściany i daszka. Wszystkie elementy produkuje Caterpillar Mexico, a następnie wysyła w postaci komponentów do siedziby klienta. Rama składa się z dziewięciu pojedynczych odlewów metalowych wyprodukowanych przez Emite Foundry and Machine z Luizjany. Najmniejszy odlew waży około dwieście trzydzieści kilogramów, a największy blisko pięć i cztery dziesiąte tony. Surowe odlewy są wysyłane w to samo miejsce co jednostki napędowe i przekładnie, czyli do oddziału montażowego marki Caterpillar. Po zakończeniu procedury montażu ramy pracownicy podłączają przewody hydrauliczne i wiązkę elektryczną przed zamontowaniem silnika i tylnej osi. Gotowy zespół jest testowany, a następnie częściowo demontowany w celu ułatwienia wysyłki z oddziału montażowego do siedziby klienta. Natomiast montażem pozostałych podzespołów przesłanych bezpośrednio zajmuje się na miejscu dedykowany zespół techników. Aby przetransportować wszystkie podzespoły potrzebne do budowy wozidła, producent przewiduje wykorzystanie od dwunastu do trzynastu transportów ciężarowych. Wszystkie główne podzespoły modelu siedemset dziewięćdziesiąt siedem F z wyjątkiem ramy można serwisować lub wymieniać w okresie użytkowania wozidła. Wnioskując więc z danych opublikowanych przez firmę, okres eksploatacji bohatera dzisiejszego materiału zależy od trwałości ramy, którą Caterpillar szacuje na dwadzieścia lat przy zachowaniu prawidłowych warunków eksploatacyjnych. Tym akcentem dotarliśmy do końca dzisiejszego materiału. Co sądzicie o wozidle siedemset dziewięćdziesiąt siedem F i czy marka Caterpillar broni się na rynku swoją technologią? Dajcie znać w komentarzach. Z mojej strony oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się, cześć!